Cześć, dzisiaj będzie trochę nie na temat, a mianowicie dlaczego konkurencja obrabia ci dupę? Dla ciebie, czy to dla mnie, czy dla kogo innego, działa to w każdej branży. Jak myślicie, dlaczego tak się dzieje, że ktokolwiek obrabia ci dupę? Jeżeli nie zazdrościłby dla ciebie niczego, jeżeli nie porównywałby ten ktoś siebie do ciebie, to w życiu by nie obrabiał ci dupy za plecami, a tym bardziej w momencie, kiedy ty nie możesz się bronić i nie możesz użyć swoich argumentów. Taka, za przeproszeniem, <clears throat> osoba e, musi się strasznie bać konfrontacji z tobą, bo gdyby się nie bała ciebie, gdyby była odważna, to by z chęcią za każdym jednym razem skonfrontowała się z tobą i przy tobie powiedziała to, co ma do powiedzenia. A jest taką cichą pi, że po prostu obrabia ci dół i tyle. Dlatego możesz być dumny z tego, że ludzie obrabiają ci dupę, bo wiesz, że porównują siebie do ciebie i dużo robisz zamieszania w ich życiu, bo gdyby nie interesowali się tobą, to by machnęli ręką, nara, hej i tyle. A nie jakieś rozwijali wypowiedzi, które nie do końca w ogóle wiedzą, co wypowiadają. Więc tak słucham sobie gdzieś tam od tych ludzi, że ktoś na tego plotkuje, tam na... dlatego ktoś obrabia dupę. Chodzi głównie mi o biznesy, a tylko to jest dlatego, że moje zdanie to jest takie, że po prostu boją się tamtych i tyle. Przemyśl to, weź co uważasz do siebie. Nie każdy się musi z tym godzić. Pozdrawiam, na razie, cześć.